Ma do nas trafić blisko jedna trzecia wartości całego programu. Dziwnym jednak trafem to właśnie Niemiec brakuje na liście państw, które zaciągają kredyt na zbrojenia.
Polska ma w tej sprawie dla beneficjentów tego programu, czyli dla Niemców, fundamentalne znaczenie, bo jeżeli Polski w tym projekcie nie będzie, no to odpadnie no, jedna trzecia środków.
Nie no, my jesteśmy klient premium.
Wysoki Sejmie.
Zapewne stąd właśnie obecność niemieckiego ambasadora w polskim Sejmie podczas debaty poprzedzającej głosowanie nad ustawą o kredycie SAFE. Miguel Berger nie tylko osobiście śledził nocne prace nad przepisami, ale też na bieżąco przez internet popędzał polskich posłów do szybszej pracy.
Śledziłem debatę na temat SAFE w Sejmie. Niespodziewana kontrowersja wokół programu wartego sto pięćdziesiąt miliardów euro, z którego Polska otrzymuje największy udział, czterdzieści cztery miliardy euro. SAFE ma na celu wzmocnienie europejskich zdolności obronnych. Biorąc pod uwagę zagrożenie ze strony Rosji, nie ma czasu do stracenia.
Przeciw niemieckiej ingerencji w polskie sprawy zaprotestował Rafał Bochenek z Prawa i Sprawiedliwości.
Symboliczne. Niemiecki ambasador pilnuje w polskim parlamencie, jak przebiega proces legislacyjny ustawy wdrażającej niemiecki kaganiec pod nazwą SAFE. Panie ambasadorze, skoro program SAFE jest taki wspaniały, to dlaczego pana kraj nie zdecydował się z niego skorzystać?
A to nerwowa odpowiedź Niemca.
Panie Bochenek, ponieważ Niemcy mają rating A A A i mogą dzięki temu uzyskać tańsze finansowanie, ale ponieważ chcemy wspierać szybki rozwój zdolności obronnych w Europie, zgodziliśmy się w ramach polskiej prezydencji współfinansować utworzenie SAFE.
Rozumiem, że pan ambasador jest żywo zainteresowany, bo tak jak mówiłam, z jednej strony instrument finansowy, który już dostarcza po prostu żywej gotówki państwu niemieckiemu przez niemal pół wieku, a z drugiej strony zamówienia, które też będą pracować na państwo niemieckie, bo będą z tego korzystać niemieckie firmy, podatnik niemiecki, bo oni będą odprowadzać podatki w Niemczech, więc wszystko jest w porządku. To jest z ich perspektywy, to jest cudowny program, pod warunkiem, że sami z niego nie korzystają.
Nerwowo reaguje też koalicja trzynastego grudnia. Jej politycy zapowiadają, że przed zaciągnięciem kredytu nie powstrzyma ich nawet weto prezydenta.
Tutaj była koncepcja powołania osobnego funduszu na, w Polsce, który by przyjmował te pieniądze z SAFE.
Czyli pan bardzo ciekawie mówi, nawet jeśli prezydent by zawetował ustawę, to i tak elementy tej ustawy wejdą w życie jakimiś rozporządzeniami, tak? Rząd ma taką odpowiedź.
Ja nie chcę mówić, że te, rząd ma taką odpowiedź. Wydaje mi się, że istnieje taka możliwość wprowadzenia części z tych mechanizmów.
Podsekretarz stanu.
Co ciekawe, kredytem SAFE z ramienia rządu Donalda Tuska zarządza Magdalena Sobkowiak-Czarnecka. To była dziennikarka Telewizji Polskiej i Polsatu, a obecnie podsekretarz stanu do spraw europejskich w gabinecie Tuska. W ubiegłym roku została powołana na pełnomocnika rządu do spraw instrumentu na rzecz zwiększenia bezpieczeństwa Europy.
Będziemy dalej rozmawiać z B B N-em. Ja jestem zdeterminowany.